W piątek dwudziestego listopada odbyło się spotkanie przedstawicieli Towarzystwa Żużlowego Start Gniezno ze sponsorami. W sali Miejskiego Ośrodka Kultury stawiło się kilkudziesięciu mecenasów sportu żużlowego z prezydentem miasta Gniezna Jackiem Kowalskim i starostą powiatu gnieźnieńskiego Krzysztofem Ostrowskim na czele. Przed rozpoczęciem oficjalnej części spotkania doszło do podpisania umowy o współpracy pomiędzy Miejskim Ośrodkiem Kultury w Gnieźnie a Towarzystwem Żużlowym Start. W imieniu tej pierwszej instytucji podpis złożył dyrektor Paweł Kostusiak, natomiast klub reprezentował prezes Arkadiusz Rusiecki. Ważnym elementem uroczystości było wręczenie symbolicznych statuetek przedstawiających skrzydła polskiej husarii, które trafiły do rąk wszystkich osób współpracujących w tym sezonie ze Startem Gniezno. Prezydent Jacek Kowalski uhonorował natomiast klub medalem milenijnym przyznawanym za pracę na rzecz rozwoju miasta. Zdaniem prezesa Arkadiusza Rusieckiego tegoroczny sukces w postaci czwartego miejsca w rozgrywkach pierwszej ligi nie byłby możliwy, gdyby nie wydatna pomoc wszystkich ludzi dobrej woli.
No to jest dla nas nie mniej ważne wydarzenie niż te spotkania ligowe, które przyciągają tłumy na Wrzesińską i nie mniej ważne wydarzenie niż zwycięstwa, które stały się naszym udziałem w minionym sezonie. Dziś spotykamy się po to, aby zakończyć ten sezon, jak sam wspomniałeś, aby podsumować to wszystko, co, co się wydarzyło, aby troszkę powspominać, aby wspólnie przy lampce szampana pocieszyć się z tego sukcesu, no bo za taki, myślę, mamy prawo uznawać e, czwarte miejsce drużyny, e, drużyny, która była beniaminkiem tegorocznych rozgrywek pierwszej ligi. E, no i dzisiaj wspólnie z naszymi e, przyjaciółmi, mecenasami, partnerami, sponsorami, tymi wszystkimi, którzy partycypowali w kosztach tego przedsięwzięcia, a także no, tymi wszystkimi, którzy choć raz tą Wrzesińską w tym roku odwiedzili, chcemy ten sukces smakować, a my osobiście jako Towarzystwo Żużlowe Start, zarząd i moja skromna osoba chcemy powiedzieć im to symboliczne, myślę wiele odzwierciedlające magiczne słowo dziękuję.
Podczas spotkania nie mogło zabraknąć tematów związanych z przygotowaniem do sezonu dwa tysiące dziesiątego. W obecności gości swój podpis pod kontraktem złożył Krzysztof Jabłoński, kończąc w ten sposób wszelkie spekulacje na temat zmiany przez niego barw klubowych.
Nie chciałem e, przeciągać czy odkładać terminu podjęcia decyzji, bo to wcale nie, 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 nie dobrze wpływa na, e, i na moje przygotowania, i na e, przygotowania klubu, czy po, pozyskiwanie ewentualnych sponsorów przez klubu. Także słowa dotrzymałem, e, decyzję podjąłem, e, zostaję w Starcie na kolejny sezon.
Ponadto Arkadiusz Rusiecki poinformował, że wcześniej kontrakty przedłużył także Szwed Peter Ljung i Mirosław Jabłoński. Dowiedzieliśmy się również, że porozumienie z klubem w sprawie startu w przyszłym roku w czerwono-czarnych barwach osiągnęli Michał Szczepaniak, który w tym sezonie występował we Włókniarzu Częstochowa, oraz Matej Ferjan, zawodnik G T Z-u Grudziądz.
Polityka transferowa będzie polegała na tym, że zespół chcemy oprzeć na pięciu e, podstawowych seniorach. E, dwóch z nich wymieniłem. Trzeci to e, Michał Szczepaniak, który również był gościem dzisiejszego, e, dzisiejszej uroczystości, dzisiejszego spotkania. Michał Szczepaniak, który jeszcze w tym roku reprezentował ekstraligowy Włókniarz Częstochowa.
Mogę mówić o tym otwarcie dzięki uprzejmości pana prezesa Mariana Maślanki, który dał mi zgodę na prowadzenie rozmów z Michałem. E, Taką zgodę mam również ze strony prezesa Fijałkowskiego e, w kontekście innego zawodnika, który prawdopodobnie, bo umowę możemy podpisać w grudniu, ale negocjacje zakończyliśmy. E, Tym zawodnikiem jest Matej Ferjan. No i jak prosta arytmetyka pokazuje, zostało nam jedno miejsce, które rezerwujemy, czekamy na ostateczną decyzję, czekamy na dokumenty, bo tutaj też jakby negocjacje mamy za sobą. Czeka na Adriana Gomólskiego i jego kolejny, myślę, symboliczny powrót do Gniezna jako wychowanka tego klubu.
W sali Miejskiego Ośrodka Kultury obecny był wspomniany Michał Szczepaniak, który przyznał, że rozmowy z działaczami Startu nie trwały długo.
Że czekamy na możliwość podpisania kontraktu i cieszę się, że jestem w Gnieźnie. Widać, że klub zaczyna działać bardzo profesjonalnie i pnie się do góry, także oby, oby to szło wszystko do przodu.
Z możliwości podsumowania sezonu dwa tysiące dziewiątego w gronie przedstawicieli klubu i zaproszonych gości zadowolona była wiceprzewodnicząca Rady Miasta Gniezna Beata Tarczyńska, która, jak się okazało, jest wielką entuzjastką sportu.
Ja bardzo podziwiam pracę zarządu, jeżeli chodzi o promocję klubu i o tworzenie takiego ciepłego, y, sprzyjającego y, kibicom y, wizerunku. To daje się odczuć i to chyba jest y, najważniejsze, co zarząd osiągnął, y, ten kontakt zarówno z tymi, y, którzy mają jakiś wpływ na decyzje finansowe, jak również y, z kibicami.
W sali Miejskiego Ośrodka Kultury nie mogło zabraknąć także starosty powiatu gnieźnieńskiego Krzysztofa Ostrowskiego, który wyraził zadowolenie z dotychczasowej współpracy oraz przedstawił plany na kolejne lata.
Czy awansuje do, tak w kuluarach się mówi o czy może awansujemy do Ekstraligi. No powiem tak, ja bardzo bym tego Startowi życzył i długofalowo, jakby chcę, też tak z panem prezesem rozmawiałem wielokrotnie, że staram się pomagać właśnie w tym kierunku, żeby stworzyć warunki i możliwości, aby klub nie tylko awansował do Ekstraligi, ale w tej Ekstralidze funkcjonował. Ale myślę, patrząc realnie na dzień dzisiejszy, mimo jakby dołączenia do grona sponsorów większości czy wszystkich gmin powiatu gnieźnieńskiego, to jeszcze jest potrzebny taki jeden czy dwóch sponsorów strategicznych.
Na koniec zaproszeni goście wypili lampkę szampana i udali się na poczęstunek.